Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie przesyłeczkę z niemieckiego Panini. Moi kochani, kolejna paczuszka. Zobaczymy, co tym razem przyszło. Rozetniemy sobie tutaj z boku. I w środku mamy... Wow, patrzcie, ile fajnych produktów. Mamy całego boksa premium z kolekcji Road to FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jest saszetka Premium Gold i są dwa boksy, moi kochani, te mega boksy z tej samej kolekcji. A to dlatego, że nie wiem, czy widzieliście, jak otwierałem tą dużą przesyłkę, dużą paczkę. Tam właśnie brakowało w jednym opakowaniu tych dwóch boksów, bo zamówiłem w sumie dwadzieścia, przyszło osiemnaście. No i tutaj właśnie są te dwa brakujące boksy, także super ze strony Panini, którzy z powrotem dołożyli te brakujące i dodatkowo jeszcze przysłali mi tutaj e, boksa premium, saszetkę premium gold i dwa albumy na karty X X L. A więc dzisiaj, moi kochani, może sobie na odcinku otworzymy jeszcze tą saszetkę Premium Gold na osobnym odcinku boksa Premium. Czyli tak wygląda saszetka Premium Gold. Chciałem tutaj podziękować niemieckiemu Panini za przesyłkę. No i w środku są oczywiście limitki Premium Gold z Messim, Kier, Ramos i Lukaku. Te cztery są zawsze. No i jest saszetka Premium, która jest również tutaj w tym boksie. Tam jest ich dziesięć. Można trafić osiem różnych. A mi wpada Cristiano Ronaldo. Do tego mamy Lozano, Game Changer z Meksyku, Yann Sommer, Fansik, Szwajcaria. Tutaj mamy Power Trio z Algierii, a na bazówkach jest Mason Mount z Anglii, Milik, Polska, Trippier, Anglia i coś tu jeszcze sklejone, Richarlison, Brazylia, Lainez to jest Rising Star Meksyk i z Niemiec Neuhaus.
A więc mega, mega sprawa. Super ze strony niemieckiego Panini, że przysłali brakujące dwa megaboxy i dodatkowo jeszcze w prezencie dołożyli właśnie saszetkę Premium Gold, album, przepraszam, dwa albumy na X X L-ki i boxa Premium. To wszystko, moi kochani, dzisiaj na odcinku. Krótki, ale myślę, że treściwy. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!